Otóż w ostatnim naszym programie przedstawiliśmy Sky Piastowskie i Ziggy'ego jako konkurencję. Tymczasem...
No właśnie, może zobaczymy kolejną produkcję Ziggy'ego.
Dryń, dryń, dryń. Dryń, dryń, dryń. Dryń.
Halo? Jak? O, telefon zaufania. No i co?
Ja, panie, dzwonię w sprawie tego święta wiosny. Co to, panie, jest? Co ta młodzież, panie, wyprawia? Na wagary sobie chodzą zamiast do szkoły. I jak to, panie, wygląda? Dziewczyny poprzebierane jak... No nie powiem, co mi to słowo pfu przez gardło nie przejdzie. A chłopaki jak te... Transformersy.
No, transwestyci.
No przecież mówię, że tramwajstyci. I co oni robią, panie? Biorą te kukły ze szmaty, do wody wrzucają i to się tamy zatykają śluzy i potem to zbierać trzeba. To bardzo nieekologiczne jest.
No tak, a czy można wiedzieć, co pan na co dzień robi?
Ja, panie, jestem właśnie ekologiem zawodowym. Się utrzymuję ze zbierania, panie, tych szmat, a przez to, że to rzekami spływa, to ja muszę do wody wchodzić, jeśli się utopię kiedyś. A co wtedy będzie z polską przyrodą?